To, co się dzieje na rynku Counter-Strike'a, jest naprawdę ciekawe. Rynek znów absurdalnie szaleje w niektórych aspektach. I mowa tu o naprawdę sporych wzrostach. Nie będę wam tu mówić, że coś wzrosło 2%, 3%, wow, niesamowite wzrosty. Pogadamy o naprawdę sporych pompach cenowych, takich, że jak patrzycie na to i rzucacie pierwszy raz okiem, to wręcz nie wierzycie. Ja jestem Szymon, a to kanał stricte o inwestowaniu na Steamie, więc jeżeli interesujesz się tą tematyką, polecam Ci zasubskrybować, zalajkować oraz napisać wartościowy komentarz, a my bez zbędnego przedłużania przejdźmy do dzisiejszego filmu. Zacznijmy od tego, co jest głośnym tematem i wiele osób powtarzało pod ostatnim filmem, żebym się do tego odniósł. Ostatni film powstał o tym, że niektóre skrzynki, szczególnie te tańsze i szerzej dostępne, jeżeli chodzi o supply, spadają na cenie. I tam mówiłem, że może być to dobra sytuacja do dokupienia czegoś, co i tak mieliśmy kupować pod inwestycje, tylko zdecydowanie taniej. Oczywiście mówiłem tam też o różnych zagrożeniach płynących w inwestowanie akurat w to i dlaczego te ceny mogą spadać. Ludzie chcieli, żebym powiedział o tych skrzynkach, które jednak urosły, bo powtarzałem tam, że ten aspekt rynku nie jest stracony, bo są skrzynki, które w tym samym czasie osiągnęły bardzo dobre wyniki. Na przykład Glove Case, który świetnie to pokazuje. Ludzie, powiedzcie mi, co tutaj się dzieje. To są naprawdę olbrzymie wzrosty. Powiem wam szczerze, że tutaj wzrost idzie powyżej 20, 30, a nawet 40% w dobę. To wygląda, jakby tu jakaś rakieta wystartowała do kosmosu. I teraz pytanie do was, czy wy na serio chcecie, żebym o tym mówił pod kątem inwestycji? Według mnie inwestowanie w coś, co już tak urosło i to szczególnie w tak krótkim czasie, niekoniecznie może być dobrą opcją. No bo ja nie lubię inwestować w coś, co urosło. Częściej lubię inwestować bardziej spekulacyjnie w itemy, które dopiero są przed wzrostami. Ja wiem, że czasami za jakość oczywiście trzeba zapłacić i prawdopodobnie jeżeli tu zainwestujecie jakoś długoterminowo i nagle nic się tutaj nie zawali, ten cały system Counter-Strike'a zostałby taki, jaki jest, to możecie osiągnąć naprawdę dobre wyniki. Tylko pytanie, czy jeżeli coś urosło, to nie lepiej to sprzedać i zrelokować swoje pieniądze na przykład w coś, co jest tańsze i ma możliwości do wzrostu zdecydowanie lepsze. Bo tak szczerze, odpowiedzcie mi na pytanie. Dobra, no cena rośnie, ale na pewno w którymś momencie się zatrzyma. Nic nie może przecież wiecznie rosnąć. No może może, ale na pewno nie będzie rosło w tak olbrzymim tempie ciągle. No bo kto by chciał kupować tą skrzynkę za 300, 400, 500, a później 600, 700 zł. No to są bariery, które bardzo ciężko będzie wbijać. I to nie jest tak, że ta skrzynka osiągnie wam niewiarygodne poziomy, bo do tego ona raczej nie będzie dobra. Tak, jako inwestycja stabilna, bezpieczna, długoterminowa oczywiście może być, jak posiadacie naprawdę duży budżet i nie chce wam się tego spieniężać. Ale jeżeli nie posiadacie ogromnego budżetu, no to ja bym to raczej sprzedawał. Upłynniałbym to na jakieś lepsze rzeczy, tańsze, z możliwością większego zysku. No bo teraz mamy naprawdę wiele tanich rzeczy, które można sobie dokupywać. Patrząc na to, jaka jest cena armory, jakie są ceny poszczególnych skrzynek, no i to, że mamy nowego majora.
A jeżeli chcesz wymienić skiny, to polecam Ci PirateSwapa, bo jest to strona, na której nie wliczają cen floatów, naklejek, charmów oraz patternów do wartości wypłacanego skina, więc polecam oczywiście z kodem CS Inwestycje, link w opisie.
A rękawiczki? A rękawiczki to kolejny segment pokazujący to, że ten update wprowadzony miesiąc temu niekoniecznie tak mocno zmieni rynek, jak mówili o tym ludzie. Niektóre rękawiczki już wręcz wróciły do podobnych cen, jak było to przed update'em. W wielu aspektach jeszcze sporo brakuje, ale wiele osób powtarzało, że nigdy nie wrócimy do tych samych cen sprzed update'u. No a już jesteśmy naprawdę bardzo blisko. Dużo się mówi o tym, że kosy straciły, ale mało się mówi o tym, że rękawiczki też. Ale tam widzimy mocne odbicie, bo w niektórych skrzynkach, no tych skinów, no naprawdę, jeżeli chodzi o te czerwone, z których można zrobić kontrakty, no nie ma dużo. Moi drodzy, no to jest coś, co na pewno zmieniło rynek i nigdy nie jesteśmy już na tym samym rynku. To było coś, co po prostu zmienia cały ekosystem i trzeba się do tego dostosować. Kto się dostosował, ten się dostosował. Kto nie chce się dostosować, no to pewnie już dawno uciekł z tego rynku. Ale przecież ludzie mówili, eksperci mówili o tym, że rynek się kończy, że to przecież jest najgorsza aktualizacja ever. No przecież kapitalizacja spadła do 3 miliardów dolarów. Ludzie wręcz panikowali, sprzedawali, no wiecie, cofali wymiany i tak dalej. No, a teraz po miesiącu mamy kapitalizację naszego całego rynku i halo, czy to brzmi dla Was jak droga do nowego ATH? No, może się tak wydawać, ale aktualnie działamy na zupełnie innym rynku niż było to przy wbiciu ATH. Tak, możliwe, że niedługo przekroczymy kolejne ATH, jeżeli chodzi o wycenę całego rynku i wcale bym się tutaj nie zdziwił. Ale też nie zdziwię się, jeżeli przekroczenie ATH będzie naprawdę, naprawdę długim procesem. Ale jeśli dalej trend się utrzyma, że drogie itemy zaczną odzyskiwać swoją wartość, a dodatkowo te czerwone itemy, które są nomen omen potrzebne, żeby wyprodukować te drogie, rosnące itemy, <laughs> też będą wzrastać na wartości. Oczywiście, to nie jest takie proste i tu wchodzi naprawdę dużo zmiennych. No i pytanie, czy warto inwestować w skrzynki, które urosły, które okazały się inwestycyjnym złotem, takim jak Hydra, Glove Case, które aktualnie są w kosmosie. Czy warto w to inwestować? Moim zdaniem nie. To jest coś, co sporo urosło. No i tak, może rosnąć jeszcze dalej. No i wcale się nie zdziwię, jakby te wzrosty jeszcze poszły do góry. No bo no w sumie dobrze dla osób posiadających te skrzynki. Niech sobie zarabiają. Ja, jakbym posiadał na przykład dużą ilość glovesów, no to bym po prostu je sprzedawał, relokował pieniądze w coś, co moim zdaniem ma większy potencjał do wzrostu w ciągu pół roku, roku, czy na przykład 2 lat.
Bo ile taka skrzynka, która już kosztuje dużo, może kosztować w przyszłości? Czy widzicie, żeby tutaj ta skrzynka bardzo szybko zrobiła kolejne 100% i kolejne 100%? No raczej tego nie widzę. Ale jakbyśmy zainwestowali w naklejkę wartą złotówkę, no to tutaj szanse na zrobienie 100% no, są dosyć duże, tylko trzeba znaleźć odpowiednio płynny item.